Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcinku powiem Wam historię największych aktualizacji z blockstarplanet, więc no, zapraszam Was na odcinek. Okej, więc tak, w tle macie, jak ja pięknie przechodzę parkour, ale wracając do odcinka, zacznijmy sobie po prostu od tego całego początku blockstarplanet, czyli od beta testów. Tak, te beta testy odbywały się na Movie Star Planet, po prostu już tam Movie Star Planet mówiło, że pracuje nad nową grą. Tutaj macie zrzuty ekranu oraz krótki filmik, na którym możemy zobaczyć, że blockstarplanet to tak naprawdę było takie, no nie blockstarplanet, prawie w ogóle nie przypomina tego, którego blockstarplanet mamy teraz. Przypomina to bardziej takie blockstarplanet, ale bardzo, bardzo stare. Do tego filmiku macie link w opisie. No i tak oto powstało po tych wszystkich beta testach nasze ulubione Robo Blast Planet, czyli po prostu jakby pierwsza era blockstarplanet, tak. Robo Blast Planet każdy prawie że kojarzy, kto trochę grał dłużej w blockstarplanet oraz trochę się interesował. Na Robo Blast Planet mogliśmy tak naprawdę mało rzeczy robić, mniej, o wiele mniej niż w blockstarplanet obecnym. Mogliśmy robić m.in. skiny budować, budować światy oraz grać w bitwy. Ta era trwała dosyć długo, ponieważ od 16 marca 2017 roku powstały jakby zaczynać się zmiany z blockstarplanet już. Zmiany te trwały aż do 2018 roku, wtedy kiedy zostały dodane właśnie kryształy, kopanie oraz Ziggy Starblock. Jeszcze dodam, że tak pod koniec roku 2018 zostało dodane Stwórz i oceń. W 2019 roku, tak dosyć niedawno, zostały dodane właśnie w Stella Guardia oraz w styczniu został dodany Cezar Centauri, czyli kolejne dwie postacie do blockstarplanet, do ekipy blockstarplanet. Jeszcze taką ciekawostkę dodam, że zamiast obecnego Cezara w Nexusie był Blox, który obecnie jest w świecie VIP i pilnuje wraz z Blix świata VIP. A teraz aktualizacja największa, na którą prawie że każdy czekał. Według mnie ona jest największa, ale no. Czyli tak zwane sezony w blockstarplanet. Dlaczego myślę, że ona jest największa? Ponieważ to było takie po prostu wow wtedy, że co się dzieje na tym blockstarplanet, ponieważ była wielka przerwa od aktualizacji takich większych, szczerze, i dopiero ta aktualizacja była taka większa. Dlatego mimo, że ona jest dość nowa, ponieważ ona była dopiero w tamtym roku rozpoczęta, Ale postanowiłam ją właśnie dodać do tego odcinka ze względu na to, jakie było wow wtedy, że są jakieś sezony w Blockstar Planet i że modzi coś robią z tą grą. Więc no, to już jakby koniec tego odcinka, ponieważ Blockstar Planet nie miało więcej takich bardziej dużych, takich bardzo dużych aktualizacji, więc no. Wszystkie tam macie linki w opisie, a ja już się z wami żegnam. Więc no, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Zapraszam jeszcze na mój serwer Discord, jest właśnie on w opisie. Zapraszam, zapraszam. I no. Papatki, bajo!